Siemano, z tej strony Crypto Sayo i w tym odcinku zajmiemy się IMAGECOIN. IMAGECOIN jest to coin, a właściwie waluta, która pozwala nam na przesyłanie zdjęć anonimowo peer-to-peer w sieci bez decentralizacji, czyli bez centralnej jednostki. Jest to bardzo szybki sposób, pozwala na natychmiastowe płatności, pełną anonimowość i zapewnia po prostu Wam prywatność. Jednym z przykładów, który może sprawdzić się IMAGECOIN, jest to właśnie wyciek zdjęć. Zdjęcia wyciekają z różnych powodów. Jednym z tych powodów oczywiście są serwery, na które są przesyłane zdjęcia. W czym jest lepszy oczywiście IMAGECOIN? IMAGECOIN wysyła to peer-to-peer, czyli od osoby do osoby. Tutaj mamy przykład zdjęć, wycieku zdjęć nastolatki, które oczywiście poszerzyły krąg i rozniosły się po całej szkole. Przykładów jest wiele. Są to różne sytuacje, są oczywiście one w Polsce i za granicą i po prostu warto zabezpieczać zdjęcia, na przykład dzięki takiej sieci jak IMAGECOIN. Kolejnym z międzynarodowych przykładów, a zarazem dotykających również nas, oczywiście Polaków, jest Snapchat, gdzie właśnie zostały wyciek pokazany takich zdjęć, ponad 100 tysięcy zdjęć, czyli około 13 giga danych wyciekło do sieci właśnie z tej aplikacji. Teraz pytanie, dlaczego? Dlatego, że zdjęcia były przechowywane na serwerze, do którego właśnie się włamano. Do czego może służyć IMAGECOIN? IMAGECOIN funkcjonuje już od jakiegoś czasu, ma bardzo duży wolum i pozwala właśnie przesyłać prywatnie i anonimowo zdjęcia. Niejednokrotnie słyszeliśmy o wycieku prywatnych zdjęć, na przykład na Facebooku lub innych tego typu platformach. IMAGECOIN zapobiega temu, ponieważ zdjęcia nie są przetrzymywane w żadnej bazie, tylko jest wysyłane od osoby do osoby, co pozwala po prostu zapewnić bezpieczeństwo, że zdjęcie wycieknie. Jest dostępny na wielu giełdach, jak widzimy, to jest Crex, Hotbit, na przykład CryptoBridge i tak dalej. Jak widzicie, tych giełd jest bardzo dużo, mamy też możliwość monitorowania giełd, na których znajduje się właśnie IMAGECOIN i możemy wszystko po prostu zobaczyć. Jak widzimy, IMAGECOIN sieć została skończona już w 100%, reszcie niewiele brakuje, więc jest już wszystko praktycznie gotowe, to funkcjonuje i działa. Więc możemy po prostu się zaopatrzyć w ImageCoina na dowolnej giełdzie i po prostu zacząć już go używać. Ogólnie portfele są dostępne na Windowsa, iOS-a i Androida. A więc możemy sobie teraz przejść do prezentacji.
Oto wersja portfela dla Windowsa. Mamy tutaj przedstawiony nasz balans, oczekiwane IMG, ogółem ile posiadaliśmy. Możemy tutaj właśnie prywatnie wysłać. Tutaj możemy uruchomić miksowanie, żeby po prostu się zabezpieczyć. Możemy wysłać, po prostu dodajemy etykietę i adres, ilość i tutaj możemy wybrać obraz, który chcemy przesłać za pomocą ImageCoina. Tutaj mamy możliwość odbioru, czyli etykieta, kwota i wiadomość. Transakcje nasze ostatnie wykonywane. Mamy tutaj Messengera, czyli możemy wysyłać wiadomości do osób i komunikować się z nimi, co ułatwi po prostu przesyłanie zdjęć. Tutaj mamy CryptoBase, w którym możemy przechowywać sobie pliki, a więc to jest wygląd portfela dostępnego właśnie na Windows. Tutaj też mamy na głównej stronie przedstawione ostatnie transakcje, których ja jeszcze nie mam. A więc dobrze, przedstawię wam teraz portfel na Androida. Po zalogowaniu widzimy się tutaj, po wpisaniu PIN-u widzimy takie coś. Tutaj naciskamy sobie Home i wtedy mamy przedstawione właśnie te okno główne. Mamy tutaj książeczkę adresową, gdzie możemy sobie po prostu dodawać adresy innych użytkowników, którym właśnie będziemy wysyłać nasze ImageCoiny. Tutaj mamy monitorowanie sieci, co aktualnie się dzieje, jakie bloki są wydobywane i tak dalej. Więc to widzimy w portfelu. Tutaj mamy bezpieczeństwo, czyli możemy tutaj sprawdzić, jak zmienić PIN i tak dalej. Tutaj mamy możliwość zmiany ustawień, oczywiście zwykłe tam ustawienia. I tutaj mamy tak. Klikamy sobie tutaj i tutaj mamy prośbę, czyli możemy wysłać prośbę, w której prosimy właśnie o ImageCoiny. Tutaj mamy ikonkę wyślij, czyli tutaj wpisujemy sobie adres lub nazwę osoby, do której chcemy wysłać. Tutaj wpisujemy kwotę, jaką chcemy zapłacić, tutaj nasz PIN, tutaj możemy wybrać zdjęcie, oczywiście z telefonu i naciskamy wyślij. Wtedy zostaje wysłane, więc taka jest różnica między aplikacją na komputer i na Androida. Teraz sprawdźmy sobie ImageCoina na giełdach. Jak widzicie, ImageCoin ma bardzo duży 24-godzinny wolum, bo jest to prawie 3,5 miliona dolarów. Jak widzicie, w ciągu roku wzrósł ponad pięciokrotnie. Widzimy aktualny wykres i tutaj mamy przedstawmy sobie trzy przykładowe giełdy, jaką jest na przykład MCX, gdzie mamy tutaj dostępne kupno, sprzedaż i tak dalej. Tutaj są dostępne waluty, tutaj mamy ostatnie transakcje, mamy możliwość sprzedawania, jak i utrzymywania walletu na tej stronie. Kolejną giełdą jest Hotbit, jak widzicie, tutaj wykres też prezentuje się dość dobrze. Możemy tutaj kupować i sprzedawać, mamy tutaj oferty i aktualne ceny kupna i sprzedaży. I tutaj ostatnie transakcje. Trzecią giełdą jest Crex24. Jak widzicie, tutaj sprawa też ma się również bardzo dobrze. Jak widzicie, coin bardzo dobrze się sprzedaje i kupuje. Mamy dość duży tutaj volume, mamy dużo ofert kupna i sprzedaży. Oczywiście wszystko tutaj jest w języku polskim, więc tutaj możecie sobie założyć po prostu konto, swój wallet i zacząć handlować.